Idę zobaczyć to mauzoleum. Trochę zniszczone. Jeśli ktoś jakieś ognisko rozpalił, dymu jest pełno. Nie wiem, czy to widać. Jeszcze jedną fotkę na wstępie. Najpierw sobie zobaczymy to główne wejście. Widzę, tu było coś jeszcze ciekawego, ale się nie dowiemy, co to jest. Widzę, jest w miarę uczęszczane miejsce. Z dwa tysiące dwudziestego czwartego lipiec. Jakieś inicjały. To już się zaczyna klimatycznie robić. Zobaczmy najpierw te boki. Tu konstrukcja wygląda dość stabilnie. Tam można do góry wejść, ale to sobie później wejdziemy. Bo tu za dużo krzaków, raczej się nie przebije przez to. Widzę, że w ogóle bardzo dużo z tych cegieł uległo erozji. Jest pełno pyłu. Cegły się sypią. Pewnie za parę lat będzie wielka ruina. Tutaj podobnie. Jeszcze to mocne światło trochę przeszkadza. Czy to będzie dobrze widać wszystko? Tu też nie ma przejścia, jest wielkie pokrzywy tylko. To już przynajmniej dużo chłodniej się zaczyna robić. To pewnie były trumny jakieś, nie?
Co?
Tu jakieś trumny były w tych, tych.
Ja wiem.
Nie, bo mauzoleum tak wygląda.
A może?
A widzę, ktoś płyn do naczyń nawet zostawił, ciekawe. W takim miejscu.
Nie wiem, co tam jest napisane dokładnie. Ale widzę, ludzie prawie po suficie pisali.
Dobry.
Dobry, dobry.
Nie?
Dużo nie zostało, nie?
No już nie, no już chyba mówię. To tak było, jakby to zrestaurowali, to by było coś do zwiedzania.
Sobie zaświecę tutaj.
Ale jaki chłód czuć, nie?
No, normalnie.
O, chłodno tutaj bardzo. Widzę trochę deszczu.
I to całkiem dobrze zachowane jeszcze.
No.
Jeszcze te tynki całkiem świeże.
No, w środku, tak. Być może tu się coś takiego widać, coś już na pewno było ukrytego.
No, tutaj nie ma.
To też się Państwo lubią takich starych tych opuszczonych?
Tak, jak człowiek przyjeżdża, to jedzie.
Aha, no to tak.
Widzę całkiem nowy dwa tysiące dwudziesty piąty, jeszcze data ważności. Tam jakieś rysunki.
No to, to chyba, chyba to było, czuję, że to za naszych czasów dobudowane.
Brawo,
No.
tutaj trudny pewnie stary.
Widzę jakieś przewody wentylacyjne tylko.
No i tyle zostało.
No.
Widzę ładnie założone, żeby deszcz nie niszczył. Jest przejście jak w jakiejś grze. Otóż nie ma za bardzo po co wchodzić. Tak tąpnąłem, to tak poczułem, jakby coś jeszcze pod spodem było. To chyba nie ma żadnego wejścia, przynajmniej nie widać. Albo było, ale jakieś zamurowane. Dobra, trzeba będzie jeszcze pójść sobie tam z drugiej strony zobaczyć, czy coś jest. Jest jakieś ciekawe zamknięcie. Wręcz porośnięte. Dobra, przeszedłem jeszcze od tyłu przez te wszystkie krzaki.
Cykominem zapchany. To jest to, co widzieliśmy od spodu. A przynajmniej się nie rozleci wszystko, jak nie będzie tam deszczu tyle padać. No i tu już dalej nie ma co wchodzić. Widok fajny, widzę tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty. Szkoda, że nie ma więcej jakichś dróg prowadzących gdzieś do podziemi. Dobra, trzeba wracać.